Panie Wayne! Clark Kent, Daily Planet. Co pan sądzi o ekscesach nietoperza z Gotham?
Chłopaki! Bruce Wayne spotyka Clarka Kenta. Ha, cudownie! Tak się cieszę, że was spiknąłem. Najstarsze kłamstwo Ameryki, senatorze, że rząd może mieć czyste ręce.
Idziesz na wojnę. To ten bydlak rozpętał ją tutaj. Wiesz, że nie możesz wygrać. To samobójstwo.
Najwspanialsza w dziejach walka gladiatorów. Syn Kryptona kontra Mroczny Rycerz.
Coś ty narobił. Aż ty.